Tak.
Mając dziewięć lat, przez przypadek poznałam H T M L-a. To było tak, że ser-, serio. E, miałam w swoim pokoju komputer, nielimitowany dostęp miałam do tego komputera, tylko wiecie, to były czasy, g-, gdzie nie by-, nie było, nie było jakiejś może dużej świadomości, ale też zagrożeń nie było wielkich, bo do
Proszę. Jaki efekt?
Stąd ten WordPress.
internetu on, do internetu on nie był podpięty, nie?
No tak, bo nie było mediów, nie było mediów społecznościowych.
Ale słuchajcie, ja z nu-, znaczy może nawet z nudów, z takiej ciekawości miałam taką manierę, że sobie, e, robiłam jakieś różne rzeczy i wszystko, e, co robiłam, ot-, e, otwierałam, e, notatnikiem. I ja weszłam do Worda, w Wordzie sobie coś tam napisałam i tam robiłam zapisz jako coś tam, zapisz jako coś tam, i zrobiłam zapisz jako H T M L. No i potem właśnie tą swoją manierą otwierania wszystkiego notatnikiem różnych programów otworzyłam, tak patrzę, mm, tam jest w środku to, co napisałam, to ma, ma sens. I zaczęłam sama poznawać i słuchajcie, ja mając dziewięć lat sama się zaczęłam uczyć H T M L-a.
Niesamowite.
Tylko miałam pewien problem.
Czyli dali ci y, możliwość tej wolności, a ta wolność jest bardzo trudna.
Tak, tylko problem był taki, że to były takie czasy, że w podstawówce nie było informatyki. Więc ja nie miałam z kim jakby pogadać o tym. Dopiero jak poszłam do gimnazjum, to mówię, ja rozpykałam całego H T M L-a, wiem wszystko, co trzeba robić w tym H T M L-u, ale ja za choinkę nie potrafię umieścić strony w internecie.
Ale to wiesz co, to przypomniało mi takim eksperymencie, nie wiem, czy słuchałem, czy czytałem, o eksperymencie w Indiach, gdzie zamontowali w ścianie komputer i obserwowali, w jaki sposób dzieci się uczą tego
Tak.
Tak.
komputera.